Muszę włączyć frapsa. Hej ludziska, cześć wam wszystkim, z tej strony jak zwykle Grzechu40.
To szybko.
Witam was bardzo serdecznie ponownie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w 7 Days to Die. Z tego co pamiętacie, ostatnio mówiłem wam, że będę odbudowywał wzgórze. Nie skończyłem dokonywać tego procederu, ale z tego co widzę, zrzucono nam airdrop, dlatego też postanowiłem niezwłocznie włączyć stoper i biegnę w jego stronę. Stoper start.
Żeby biegnąć w niego stronę.
Kurde, co ja zrobiłem z tym telefonem? O, proszę bardzo, stoper start. I się nagrywa się.
Żebyś tylko tego nie zgubił, proszę.
Słucham?
Żebyś tylko nie zgubił airdropu, proszę.
Biegnę prosto w jego kierunku, więc... Tylko że no kurde, na tej mapie problem jest taki, że są strasznie wielkie góry, więc już go zgubiłem ze wzroku, no bo jak podbiegłem do góry, no to już nie mam zielonego pojęcia, gdzie on jest.
Musisz iść z twojej perspektywy cały czas na południe.
No i już muszę... A boż, no dobra, zobaczymy.
Tak mi się wydaje. Bo ja go widzę cały czas.
Oj, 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 widzę, widzę, widzę go.
No.
Minąłem górę i znowu go widzę.
Ja mam dla ciebie prezent, jak przyjdziesz w nagrodę. Grzeczny.
Mam nadzieję, że jakiś zacny.
No, spodoba ci się.
Zaprawdę godny i sprawiedliwy, słuszny i zbawienny.
To spodoba ci się na pewno.
<laughs>
To jest choroszy i prezent. Bo nie wiem, jak jest prezent po rosyjsku.
Uj! Czekaj, czekaj. Prezent, prezent po rosyjsku. Kiedyś to wiedziałem. Nie wiem, czy czasem nie padarek.
Tak, padarek. Padarek, dokładnie.
Zgubiłem go ze wzroku.
No ja też już go nie widzę, więc no.
Mój ponadprzeciętnie wybitny intelekt podpowiada mi, że jestem wydupiem, gdyż zgubiłem nasz airdrop.
No to bardzo niedobrze.
Też tak myślę. Nie podoba mi się ta mapa. Jest górzysta jak rów mariański.
Dobra, to zamykam serwer i zaczynamy od nowa.
Tak, to jest jakaś myśl. No już powinienem ten airdrop widzieć. I go widzę.
No i widzisz, grzeczny chłopczyk.
No i widzę. Widzę, że go widzę. Oj tiki tiki, oj tiki tiki, oj tiki tiki, hu ha. Co tu jest? The Riddle of Steel. 10 apteczek, painkillersy, antybiotyki i Iron Helmet Schematic.
Będziemy mogli stalowe przedmioty. Tu. Dawaj.
Fajne rzeczy.
Mam nadzieję, że dwa Iron Helmet schematiki.
To zawsze sobie jest wszystko po dwa. Przecież co ty tej gry nie znasz? Bum, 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 bum.
Nie wiem.
Zawsze tak jest, Berliett. <laughs>
Ja tam nie wiem, się nie znam. Ja tylko jestem głupim grubasem.
A ja się znam. No widzisz, no ktoś musi. Ja jestem za chudy na to, żeby być gruby. <laughs> Do.
No tak.
Więc spadło na ciebie, no niestety.
Ale wiesz, że jak Iron Helmet to nie Mining Helmet, wiesz o tym, nie?
Znaczy nie, ja nie zamierzam w ogóle Iron Helmeta zakładać, natomiast mam jeszcze, przeczytaliśmy już Iron Chest Schematic. Znaczy w sensie, że to na klatkę piersiową.
No, Iron Armor.
No to Iron...
No, dokładnie tak to się wymawia.
Więc no... Pancerz z Irona chciałbym mieć.
Wracasz już?
Właśnie nie, bo kurczę, znalazłem taką bardzo szeroką drogę asfaltową. Chciałem zobaczyć, co jest dalej. Idę wzdłuż tej drogi, ale to był chyba zły wybór, bo prowadzi donikąd.
Dokądś na pewno prowadzi, tylko nie prędko.
No, do niedźwiedzia.
Słabo.
No słabo.
Słabo, tak troszkę.
Troszkę słabo. Dobra, pójdę jeszcze kawałek w tą stronę. Jak nic nie spotkam, to wracam.
No, niech ci będzie.
Zajączek, mizi, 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 kizi, kizi, zajączku.
Będziesz śmierdział.
Sam śmierdzisz, ja zawsze pachnę.
No niech ci będzie.
Już Hugo Boss, takie sprawy.
Co takiego?
<laughs> No nie kojarzysz tej marki?
Coś słyszałem, ale...
No, za czasów II wojny światowej to Waffen SS się wyposażało. Właśnie w Hugo Boss.
Ciekawe.
No. Zresztą Fanta też była wynaleziona niejako przez nazistów.
Ten napój?
No.
A to ciekawe.
Garbus jako samochód. Garbus jest ludziska jakby to ładnie powiedzieć, powstał w największej liczbie egzemplarzy jako samochód. Nie ma żadnego innego samochodu na świecie, który powstał w tylu milionach egzemplarzy.
No bo to był Volkswagen, czyli samochód dla ludu.
Tak. Tylko że ten samochód zaprojektował sam Adolf Hitler.
Aha.
Co prawda potem, no ten projekt Hitlera był troszkę bardziej ubogi, nie miał takich zdobień, nie miał, no był prostszy po prostu w swojej formie i w strukturze. I potem dopiero to przeszło przez ręce już takich naprawdę, czekaj, czekaj,
Tych. No, jak to się nazywa fachowo?
projektantów i oni troszeczkę doszlifowali sam projekt Hitlera, niemniej jednak można założyć, że ten samochód zaprojektował sam Hitler.
Projektantów właśnie.
Ale garbus ma jakieś tam swoje względne piękno.
I to nie jest przekłamane. No wiesz co, bywa całkiem ładny. Zresztą powiem ci, w Siemianowicach Śląskich, sam byłem świadkiem, na osiedlu stoi garbusik. Wyobraź sobie, że jest to jeden z tych pierwszych egzemplarzy garbusa.
40 któregoś roku?
No. I to jest już, ten samochód ma tak potwornie wielką wartość dla Niemców pod względem tego, że takich samochodów jest bardzo niewiele. Nie wiem, czy czasem to nie jest kwestia kilku sztuk w takim stanie. I gościu, prywatny, zwykły facet w Siemianowicach Śląskich ma właśnie tego garbusa, jednego z tych pierwszych egzemplarzy. Chciał go sprzedać Niemcom, bo fabryka Volkswagen chciała go kupić za prawdziwy majątek. Chcieli mu dać najnowszy model garbusa i jeszcze jakieś tam bonusy finansowe oczywiście.
Bonusy.
No grube, grube mamony mu chcieli zapłacić, to wręcz nie były nawet setki...
Ale on się nie zgodził.
Kurde, gdzie ten królik spadł? To nie była nawet kwestia setek tysięcy złotych, ale chyba zdaje się milionów. Ale polscy konserwatorzy zabytków się nie zgodzili. Uznali, że skoro to jest dobro polskie, zostało zakupione przez Polaka, to to ma zostać w Polsce i nie wolno tego wywieźć za teren naszego kraju. Efekt jest taki, że teraz ten garbus po prostu stoi sobie na placu i rdzewieje. Nie pójdzie do muzeum, no bo nie, bo biurokracja i tyle w temacie.
Aha. To świetnie, bym powiedział.
Zresztą u nas to jest norma, powiedzmy sobie szczerze. Jeżeli chodzi o zabytki budowlane, jest tak samo. Lepiej, żeby coś niszczało, żeby stało, żeby się sypało, niż żeby ktoś to przejął i odbudował.
Znaczy świetny przykład tego jest tego młynu, co się u mnie palił na wiosnę. Nie wiem, czy pamiętasz taką sytuację.
No coś tam wspominałeś, że coś się paliło, ale nie mówili, że to był młyn.
No, w nocy z tego. Znaczy to już z młyna tam wiele nie zostało, ale w sensie to nie jest młyn, że koło i tak dalej, tylko to już, bo to już dawno zostało rozebrane. Tylko że to się tak nazywa już ten budynek, co pozostał z młynu, młyn Sznycera i właśnie konserwator zabytków mówił, że nie, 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 nie. No to ktoś to w końcu wziął i podpalił i teraz będą musieli rozebrać ten budynek. Konserwator zabytków już się musi zgodzić. A gość, który to kupił, no nie będę mówił na głos, bo...
No kto to podpalił? Właściciel to podpalił na pewno. To jest u nas bardzo częsta praktyka. Zawsze jak nie da się czegoś rozebrać, bo się wtrąca konserwator zabytków, to jakimś cudem nagle ktoś zaprusza ogień. No kto zaprusza? Właściciel zaprusza, bo jemu to jest na rękę.
Znaczy no nie właściciel, tylko zleca sobie ludzi do tego, no.
No oczywiście, no nie bezpośrednio swoimi rękami, no ale to on jest zleceniodawcą i to jest oczywiste, każdy o tym wie.
Wiadomo.
Tylko że się nic nie robi, no bo to jest taki kruczek prawny. Można obejść. Oczywiście jest to nielegalne, no ale kto go złapie, no.
No ale wiesz, co jest najśmieszniejsze, to tam w tym,
Znaczy też, żeby nie było, że to jest pomówienie, ja nie twierdzę, że on to na pewno zrobił, tylko twierdzę, że on miał interes w tym, żeby tak, żeby to się spaliło właśnie.
żeby to się spaliło, ale dlaczego jeszcze miał interes? Wiele osób mówi, że podobno dlatego, że trochę wcześniej, jak już się ta afera z konserwatorem zaczęła, nagle zachciało mu się ubezpieczyć ten budynek od ognia. Tylko od ognia.
No widzisz. <clears throat> No widzisz.
A co najciekawsze, żadnej instalacji elektrycznej w tym budynku nie było. Ale ubezpieczył od ognia.
A to tak samo jak z World Trade Center. Cały kompleks WTC został sprzedany kilka dni przed zamachem na dzierżawę na 99 lat.
Dlaczego 99 lat?
No tak sobie podpisali taki dokument. No i co, też to był przypadek? No nie bardzo. Tak samo jak zresztą same ruchy na giełdzie. Przecież ludzie doskonale wiedzieli, że dojdzie do zamachów, bo na giełdzie dochodziło do tego typu wymian i transakcji, że pokazywało to, że coś się kroi, tak? Ludzie pozbywali się akcji spółek, firm, które stracą na tego typu zamachu, zakupywali akcje firm zbrojeniowych, bo wiedzieli, że zbliża się wojna. I to na masową skalę. To było widać, że pewne osoby były o tym poinformowane. No ale mniejsza. Temat rzeka.
No ale przyjemny temat, przynajmniej jakiś, niż kurde gadanie o dupie Marynie.
Nie no, jak najbardziej.
Znaczy no nieprzyjemny ze względu na okoliczności, w jakich się stało.
Przyjemny ze względu na swoją konstruktywność.
Tak.
Wartościowy, cokolwiek wnosi do gameplayu. Ja jestem ciekaw bardzo, co zrobią z tym pociągiem.
Dokładnie tak chciałem powiedzieć.
Tym złotym pociągiem, który rzekomo został zlokalizowany właśnie w Polsce.
Złotym?
Znaczy rzekomo, no mówię rzekomo, no bo na dobrą sprawę na razie to tylko znaleźli podziemną komorę i to, że coś w tej komorze jest. No, czy to będzie pociąg, to jeszcze nie wiadomo.
To ty biegasz?
Co?
To ty biegasz tu koło mnie?
Tak, tak.
Chodź na górę.
Czekaj, jeszcze jest 18.
Ale coś ci chcę dać.
Chciałem poobudowywać jeszcze z zewnątrz, póki mogę.
No ale coś ci chcę dać. Może nie chcesz.
Daj, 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 sprzedawca jaj.
No dobra, no to jak nie chcesz, no to nie, no dobra.
No daj.
No ja ci tam na siłę wpycham, no nic.
Dawaj. Ja ci też dam. Transakcja wymienna.
Tobie się bardziej będzie opłacać.
<laughs> Jeszcze żółciutki.
Bo ja mam swój.
Ohoho.
No ja mam zielony.
O ty stumbagu.
No ty, mogłem ci nie dawać wcale. Ale mało tego.
A ile masz pocisków?
Jeszcze to.
Przyda się.
Pocisków mam 7, tobie dałem 15 do magazynku.
Nie, 11 mam.
A, no to, no bo wystrzelałem.
Dobra, wiesz co zrobiłem? Ten gorszy pancerz wsadzę do skrzynki, tylko gdzie?
Tak, żeby się nie zużył. Tu są... Nie, tu niżej.
W supply? W supply.
Niżej, niżej. Supply tylko niżej. A ten na samym dole.
Jeszcze tylko rękawice i butki.
No,
Buciki, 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 yo.
rękawic akurat nie było. Mamy na razie schematu na rękawice.
Ja mam chcicę, rękawice. Na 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 na, na na.
Możemy jutro iść ten. Jutro możemy iść po co?
Po jajco. No, przeszukać do końca to miasto, nie?
No to nie. No dokładnie. Nie wiem, dlaczego miałem na chwilę zwiecha. Narzędzia też możesz sobie ponaprawiać metal stripsy ewentualnie potem.
Zaraz, zaraz.
Przed wyjściem.
Właśnie to uczynię. Się skończyło. I co się stało, że się zesrało?
Możesz mi z tym pomóc, jak chcesz.
Czekaj, czy to jest biomasa, bo to jest czerwone.
To walnij, to będziesz wiedział.
Czy ja? A, bo ja miałem tą całą górę ulepszyć, w końcu zapomniałem. Znaczy ulepszyć, odbudować.
Zombie idą.
Znowu.
Ale mało.
Się załatwiłem? Ogólnie potrzebuję stelaża do usztywnienia nogi.
Chyba mało.
Widzę je.
No nie tak mało, bym powiedział, taka mini horda.
No.
Chyba.
Tak, już widzę 3. Ja mam problem, bo ja nie mogę biegać.
Ale masz pałkę, żeby je sieknąć w łeb, nie?
Pewnie. Stary, mam taką pałę, żebyś się zdziwił. Nie no, ich jest dużo.
No ale to chyba sobie poradzisz, no masz tą pałkę mocną.
Horda cała.
Masz pałkę?
Tak, ale tutaj chodzi o to, że... Horda.
To przecież zabij ją, bo zaraz będzie 22.
No zara przecie!
Masz półtorej godziny, żeby ich zabić.
Samo się nie zrobi, no. Panuje tutaj względny spokój. Na haziem.
Na haziem.
Pani pielęgniarko, proszę się zachowywać na miano swojego stanowiska. <gasps> Nie, kurde!
Co?
Tłuścioch. Mnie zaszedł w plecy.
No masz godzinę, żeby się ich pozbyć.
To jest takie niebezpieczne, bo kurczę, nie mam nóg.
Nie masz nóg?
No bo mam złamaną nogę. Nie mogę biegać. Idę do ciebie. Idę do ciebie, słoneczko.
A nie możesz do nich strzelać z łuku?
No właśnie to robię. Ale już pokonałem wszystkich.
A wybiłeś już wszystkich?
Tak, chyba tak.
No widzisz, jaki ty jesteś.
Widzę, widzę.
Miałeś odbudować schody.
No to pracuję nad tym.
Nic się nie spisujesz jako kobieta w tym obozie.
Ty skakać nawet nie umiesz.
Ty, nie mogę... Aha, no nie mogę wskoczyć, daj mi.
Nie możesz wejść.
Daj mi ten stelaż. Chociaż... Leather skin by musiał mieć.
Nie no, po co marnować? Chodź. Dam ci stelaż.
No nie mogę chodź. A, mogę chodź.
To masz stelaż leży.
Przychodziłem do ciebie. Załóż se to Wiesław na tą girę.
No drzwi to były... W
Zabiłem 11 królików.
zasadzie.
A, tutaj już widzę, że skrzynki zlikwidowałeś.
No żeby nie przeszkadzały.
Ale to skrzynki też mogły być.
Ale po co? Jak u góry mamy magazyn. Tu sobie możemy na przykład...
Kaj jest mięso.
Mięso jest w... Tu no, a przecież gdzie masz znaczek żarcia, przepraszam?
A, to podchwytliwe było.
No.
Trzeba będzie to wszystko usmażyć.
Stary chłop, głupi jak czop, udaje mądrego, a gówno ma z tego.
Jakie ładne wierszyki o sobie układasz. Widzisz, jak chcesz, to potrafisz.
Kumplu. Moje zadaje więcej damage'u.
<laughs>
W ogóle ile twój pistolet zadaje damage'u, bo jestem ciekaw.
Dobra, nieważne, czy ja jestem mocny, czy ty słaby.
I jakie ma accuracy?
Zaraz ci powiem. 14 damage'u.
Accuracy?
A twój ile?
Accuracy jeszcze powiedz, bo na dole są jest.
A twój ile?
16,88.
38%.
49. To mój jest zielony.
Różnica jest.
No mój jest zielony, no to wiesz. Hunting Rifle'a będziemy mogli zrobić, ale to musimy książkę najpierw przeczytać.
No to wiem. A, nie dokończyłeś schodów.
Dlatego trzeba... No,
Drabiny znaczy się.
chcę teraz dokończyć z patyków, właśnie przetapiam.
Przetapiasz patyki, to jest ciekawe.
O Jezu. Państwo w państwie. Ladder.
Ja se już robię leder. <clears throat> Rób, rób, bo tam na dole też nie ma, ja zrobię tylko jeden.
To ja nie robię w takim razie.
Tutaj na górę.
Ale to ci 3 daję.
A, no to nie wiedziałem. Stawiaj mnie, Ewo. O boż, ale narobiłem.
Ale po co przekładałeś? Trzeba było od razu kliknąć.
Bo mogę. A, tutaj nie mogę postawić.
Nie, nie, no tutaj nie trzeba.
Dobrze, no skoro nie, to nie.
Trzeba to tylko zrobić jakieś, wiesz... Chociaż w sumie czy trzeba? Nie, będzie można strzelać. Nie trzeba chyba zrobić tego murka. Trzeba.
No nie wiem, jeszcze pomyślimy. <clears throat> Rym cym cym. Pararararara.
Dobra, mamy schody z powrotem.
Ty mi lepiej powiedz, Janusz. Kaj my mamy węgiel.
W prawym dolnym.
No jest.
No jest. A co chcesz pochodnie zrobić?
Mhm.
Wiesz, jak ja cię dobrze znam.
Chciałem trochę oświetlić górę, nie? <clears throat>
Górę?
No górę.
Co górę oświetlać? No piętro chciałeś oświetlić.
Nie górę?
A gdzie ty to oświetlasz?
A w dupie co to oświetlam.
A tu w sensie tak na hardcora. To rób ta co chce ta. No właśnie.
Hardcore nie wyszedł.
Tak też myślałem.
Jesteś słaby.
Nie oświetlaj, po co?
No dobra, to w takim razie znowu potrzebuję usztywniacza.
Tu u góry jest.
Gdzie?
A gdzie masz oznakę apteczki?
Oto to w apteczce, ale to wszystko podchwytliwie zrobiłeś.
Ja pierdzielę, co za...
<laughs> No podchwytliwie, to nie jest apteczka przecież, no.
No, ale to jest do pierwszej pomocy, tak jakby trochę.
A może do drugiej?
No to niech będzie, że do drugiej.
Dobra ludziska, jest noc, nic się nie będzie działo, więc widzimy się po nocy.
Miejmy nadzieję, że nic się nie będzie działo.
Czekaj, czekaj, nie uciekaj. Stoper start. No hej ludziska, jestem z powrotem. Z tego co widzicie, znajduję się na dachu naszej bazy. Obok mnie jest okrąg voodoo, na którym będziemy składać w ofierze dziewicę oczywiście, o ile jakąś znajdziemy. No trzeba być dobrej myśli.
Pod warunkiem, że jej wcześniej nie zjem.
Trzeba być dobrej myśli. Zombiak też może być dziewicą, tak?
No, w teorii.
No widzisz, w praktyce również. Nigdy nie miałeś takiej sytuacji w życiu prawdziwym?
Nie, ale w życiu fikcyjnym owszem.
Co ty gadasz?
Chodź, przyjaciel.
Mnie się co poniedziałek takie rzeczy zdarzają.
No dobrze, dzisiaj... Zresztą nieważne co.
Jajco. Dzisiaj jest jajco. Już idę, tylko chciałem odbudować właśnie to wzgórze troszkę, bo poniszczyły dziady.
Ja orzech już idę do miasta.
A idźże, Jórzech, Jurze Jorzech. Orzech.
Nie będę czekał na taki ślimozor jak ty.
Idę, człowieku. Zobaczysz, będę szybciej... Aha, nie będę szybciej od ciebie, bo nie mam nogi. To słabo. Ile masz w ogóle hapeków?
Mało, bo mówicie, że zdechłem, raz i mi zresetowało do duża. Mam 67.
Dobra, no ja też kiedyś zdechłem, no.
Mam 67, miałem 78 przedtem.
A, czekaj, jak to jest napisane? No to widzisz, że mam 62. Czyli mniej od ciebie. Rym, cym, cym, parararara. Nie wiem, po co im pokazuję drogę. To będzie raczej nudne. Powinienem był włączyć nagrywanie na miejscu. God damn it!
Dzisiaj, Grzechu, będziemy nagrywać do tej samej pory co poprzednio?
Mniej więcej.
Bardzo dobrze.
No tak do 16. No niestety, ludziska, bardzo przykra sprawa z tą grą. Nie da się jej nagrywać actionem, w związku z czym muszę ją nagrywać frapsem. Co jest bardzo chamskie, dlatego że fraps tworzy makabrycznie wielkie pliki. Efekt jest taki, że szybko mi się dysk zapełnia. <clears throat> Ohoho.
O! Jeziorko.
Po tym odcinku będę musiał na chwilę wyjść. Na chwilkę. Tak z 5 minut. Chyba cię przez chwilę widziałem.
Bo się już do mnie Otisy... Bo Otisy się do mnie dobijają, że chcą już grać w Armored Warfare.
Widzisz, jaki rozchwytywany jesteś?
Tak, a jeszcze o 15 muszę iść do Fai.
Ho, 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 ho. Ja tak ostatnio z nim mocno zakumplowałeś. Proszę, proszę, tutaj halak, tutaj faja.
Jeszcze tylko pana Raka brakuje.
Tak, i nie multika.
No właśnie to powiedziałem.
A to czemu pana raka nie rozumiem?
Nazwisko takie ma.
Aha, a to nie wiedziałem.
Ale to jest... Wszyscy to już wiedzą.
Ja nawet nie wiem, jak on ma na imię, więc wiesz.
Czekaj. Na M chyba.
Mateusz, Wajchę przełóż.
Nie, nie, nie. Pamiętałem. Później ci powiem.
Roman Piroman.
Później ci powiem, bo pamiętałem.
Może Michał.
Nie, za proste. Dłuższe imię.
<laughs> Pan Kracy.
Takie, ale na M, czy ty jesteś głupi?
No to jest pan Kracy na M.
No świetnie.
Pan Kracy.
Mhm. Aż pogotowie po mnie jedzie z wrażenia, bo z głupoty mój mózg stwierdził, że umrze.
No w twoim przypadku to jest całkiem możliwe.
No.
Już jesteś w domu?
Tak. Scrap iron nam potrzebny, więc rozwalam telewizorek. Ty inny dom przeszukujesz?
A no pewnie. No ty jesteś w tamtym, to ja idę do kolejnego. Rym cym cym, parararara.
O, chyba tu będzie ten.
Chen. Jackie Chan.
Safe.
O, jaka plazma. Po co komu w takiej ruderze plazma?
Rozwal. Rozwal kilofem.
Serio?
To będzie scrap iron, a nam scrap iron jest potrzebny przecież.
Dobra. Żeby niszczyć takie ładne rzeczy.
Chyba safe? Głowy nie dam uciąć jednak.
Czyli co, nie było sejfu?
Nie wiem, co są drzwi, które są mocno zabarykadowane, dlatego mówię, chyba safe.
To się przekonamy.
Safe w Grzechu, możesz tu przyjść.
Zaraz idę, tylko jeszcze zobaczę, co jest w piwnicy mojego domu.
No ja właśnie też jestem w piwnicy.
Ogólnie to ci powiem, że muszę kończyć odcinek.
No to skończysz w piwnicy u mnie, chodź.
I to jest o tyle problematyczne, że muszę na chwilkę wyjść.
A, świetnie, w takim momencie.
No, tak to mogę skomentować. Na chwilkę, no na 5 minut, no ale muszę.
No cóż. To chodź tu do mnie chociaż.
Siła wyższa. Tutaj też są drzwi zabarykadowane, więc...
Najwyżej... No chodź do mnie i zamknę serwer na chwilę, no co zrobisz?
Biegnę do ciebie. Jak te wszystkie domy są budowane modułowo, to jest po prostu straszne. Dobra, zmykaj, zamykaj. Ja już nagrałem mniej więcej te 30 minut ludziska, więc tutaj się z wami pożegnam. Może odcinek był troszeczkę krótszy, za co was przepraszam, ale widzimy się w kolejnych odcinkach serii Zagrajmy w 7 Days to Die. Mam nadzieję, że jako tako wam się podobało. Hej!